Sławomir Peszko stał się twarzą freak fightów i w ogóle to jest, mam wrażenie, takie dosyć niespodziewane przejście do innej kategorii.
Znaczy, stała się taka moda, no nie wiem, ja akurat specjalnie w tym nie gustuję, prawda, żeby wejść do klatki, żeby powalczyć, żeby gdzieś przedłużyć karierę, żeby spróbować czegoś innego, ale ja uważam, że znaczy nie wiem, dzisiaj mamy młodych ludzi, którzy się fascynują swoim światem gdzieś w jakimś zamknięciu, prawda, świat internetu, świat komórek, TikTok, Instagram, Facebook, etc. i tak dalej, i tak dalej. Każde pokolenie ma swoje czasy, natomiast to nie jest mój czas, to nie jest, że tak powiem, moje medium, to nie jest to, co ja kocham, lubię i szanuję. Myślę, że w czymś innym wyrastałem, choć oczywiście doceniam fakt, że młodzi ludzie mają swoje zainteresowania, choć nie wszystkie te zainteresowania ich są tymi właściwymi. Ja powiem szczerze, że jestem z tego pokolenia, które oczywiście spotkało się już z komórką, z internetem i tak dalej, i tak dalej, ale dziś młodzi ludzie